Czy wy jesteście w stanie odpowiedzieć dobrze na pytanie, kto to jest i co to jest Konfederacja dzisiaj? Czy to jest pan Braun, czy to jest pan Mentzen, czy to jest pan Bosak, czy to jest pan Wipler? Co człowiek, to inne poglądy. My znajdujemy tam ludzi, którzy w sprawach gospodarczych, no nazwijmy to tak, mają te wolnorynkowe i, i bardzo liberalne poglądy, chyba bardziej niż ja nawet w niektórych sprawach, typu każdy płaci za leczenie, każdy płaci za, za naukę, więc wydaje mi się, że niektórzy w Konfederacji idą za daleko w tym, w tym takim radykalnym liberalizmie, ale z, ja generalnie słucham wszędzie, staram się znaleźć ludzi i usłyszeć jakieś sensowne zdania, bo y, raczej nie, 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 nie planuję i nie zakładam, żeby w ogóle wchodziła w rachubę tego typu egzotyczna koalicja, ale tak jak powiedziałem w przypadku prezydenta Nawrockiego, zawsze będą sprawy, gdzie lepiej współpracować, nawet jak się jest po dwóch stronach barykady, niż ciągle się bić. Bić się trzeba we właściwym momencie i, w, i we właściwej sprawie.
Polub, skomentuj, udostępnij.